No witam. W przestrzeni politycznie zorientowanego internetu trwają obecnie pełne entuzjazmu dyskusje wokół wysypu i względnej popularności kandydatów tzw. Antysystemowych na urząd prezydenta RP. Zarejestrował się już przecież Korwin-Mikke, ale ponad 100 tysięcy podpisów złożyli też Kukiz, Kowalski, Wilk. Do stawki dołączy pewnie również Braun. W kręgach prawicowców, knypów i nacjololi panuje radość, bo to całą ławą idą nasi, by pokazać ludziom prawdę o tym zgniłym systemie, który niszczy ten kraj. Dzięki nam Polska znowu będzie wielka, tak? A takiego wała! Zarówno antysystemowi kandydaci, jak i antysystemowy elektorat, przede wszystkim ludzie młodzi, nie są lekarstwem na chorobę, która toczy ten kraj. Oni są jej symptomem. Są wypadkiem przy pracy, gorączką, liszajem, wysypką, która potwierdza chorobę, która toczy społeczeństwo, ale nikt nie zaproponuje terapii, która by ten organizm uzdrowiła. Co najwyżej puder, by przykryć złe wrażenie. Nie łudźmy się, większość ludzi ma sytuację kraju głęboko w dupie. Funkcjonuje we względnej biedzie od lat, w słabo płatnej, mało perspektywicznej pracy od lat. Jedni spieprzają za granicę, inni korzystają z tego systemu, szara strefa kładzie na nim lachę, a spora część mirków nauczyła się tak mijać procedury, że konieczność podejmowania uczciwej, konkurencyjnej pracy mogłaby ich skonfundować. Ludzie korzystających z tego, że jest jak jest, chujowo, ale stabilnie jest po prostu znacznie więcej niż antysystemowcom się wydaje. Nie znaczy to, że nie ma wśród najbardziej wykorzystywanej klasy społecznej, czyli przedsiębiorców, ludzi uczciwych, przynajmniej na poziomie werbalnym. Często szukają jakiejś alternatywy, ale jeśli tą alternatywą jest pajac w muszce, rockman czy wykidajło, to z bólem serca wybierze systemowca, bo jest mu trudno przełamać granice żenady. Alternatywą realną mógłby być sensowny sam w sobie Jacek Wilk. Ale jeśli przedsiębiorca zobaczy jego szefa sztabu w osobie Krzysztofa Szpanelewskiego, to pół biedy, jak ten się nie odezwie. Ale wystarczy para z ust tego antypatycznego gremlina i już człowiek widzi, że nie ma do czynienia z poważną partią. Dopóki którakolwiek pozasejmowa formacja polityczna nie zbuduje aparatu i struktur na zasadzie w miarę przyzwoitej firmy, to gówno z tego będzie. Bo już nawet typowy Mirek nie odwala takiej fuszerki jak większość tych partii.
No ale wracając do tego, jak jest. Te kilka, może kilkanaście procent elektoratu to nie jest żaden kwiat polskiej młodzieży, oświeceni patrioci, świadomy elektorat i tak dalej. Są to właśnie ludzie w dużej mierze na tyle życiowo sfrustrowani bądź pogubieni, że są w stanie uwierzyć w bajki antysystemowych populistów. Ale jak to populistów? Przecież Korwa nie mówi rzeczy, co się ludziom podobają, tylko mówi, jak jest. Czyżby? Antysystemowcy pieprzą takie same głupoty pod względem merytorycznym, co mainstreamowcy, tylko mówią to, co ich konkretny elektorat chce usłyszeć. A co chce usłyszeć? A najlepiej a propos polityków i urzędników z pokolenia swoich rodziców, cytując bosonogiego klasyka, wszystkich won! Coś więcej? A no niewiele więcej trzeba, o czym świadczy przykład Pawła Kukiza, który poza jazdą po obecnej klasie politycznej ma do zaoferowania tylko jednomandatowe okręgi wyborcze. No ale przewodzi planktonowemu peletonowi w sondażach. Korwin wzbogaca sloganowo skonstruowany program o niskie podatki, legalną trawkę i karę śmierci, by dotrzeć do kuców. Kowalski z silną Polską przebija się głównie, powiedzmy, do bardziej usportowionej młodzieży, a Braun zagospodarowuje tę niszę, którą niegdyś zajmował Bubel ze swoim skrajnie odrealnionym katomonarchicznym szuryzmem. Tak więc wielu kandydatów będzie bić się, no w sumie niezbyt liczny elektorat przegrywów. Nikt nie oczekuje konkretnych rozwiązań programowych ani systemowego podejścia do wyzwań, przed którymi stoi nasz kraj, choćby ze względu na zmieniającą się sytuację geopolityczną czy postęp technologiczny. Wątpię, żeby w konkursie Kto najmocniej dosra Platformie przebiły się merytoryczne postulaty Jacka Wilka. I tak jak mówiłem, przedsiębiorca szukający alternatywy prędzej wybierze Dudę, bo po prostu ten ma większe szanse. Antysystemowa młodzież zapomina, że dla mainstreamu to PiS jest główną partią antysystemową, która w zasadzie zasysa cały potencjał społecznego niezadowolenia. No poza zbuntowaną, werbalnie liberalną czy też libertyńską młodzieżą ciągnącą do partii Korwin. Wielość kandydatów antysystemowych przy jednoczesnej mizerii merytorycznej braku niekwestionowanego lidera, takiej choćby Marine Le Pen czy Nigela Farage'a na miarę naszego kraju, pokazuje, że wbrew pozorom system ma się świetnie. Nikt się tak na serio nie buntuje, tylko czasem kto cwańszy wydębi dodatkowe przywileje od naszego fasadowego państwa, jak ostatnio górnicy. Nikt się nie buntuje, bo kto by się miał buntować? Mentalnie, jako postchłopskie społeczeństwo, jesteśmy obecnie znacznie bliżsi jako naród znienawidzonym przez nas ruskim.
Bliżej niż byliśmy kiedykolwiek. Takie stado afirmacyjnych baranków, to wystarczy im wybieg wyremontować, michę napełnić i już nie podskakują. Okcydent w tym kraju upadł już dawno i pokolenia miną, nim tu na powrót powstanie. O ile wcześniej nie pochłonie nas islamska dzicz.